Cześć, witam na Polecjankach. A właśnie, nie, muszę zrobić najpierw rozgrzewkę ust. ZapytJanki. Cześć, ja nazywam się Janek Steifer, a to są ZapytJanki. Program, w którym odpowiadam na wasze pytania. Bo jestem Jankiem, czyli ekspertem od bycia Jankiem, ekspertem od wszystkiego, od świata, rzeczy materialnych i niematerialnych. Także nie krępujcie się, zadajcie pytania w komentarzach, jeżeli na nie nie odpowiedziałem, albo jeżeli macie jakieś nowe, czy coś tam jeszcze.
Nawet najgłupsze pytania.
Skecze na tym kanale pojawią się za jakiś czas, bo montuję teraz mój film pełnometrażowy, ale dość o tym, dość już o mnie, pogadajmy trochę o mnie. Na moje pytania, znaczy na moje odpowiedzi. Chodźmy, chodźcie ze mną, chodźcie ze mną. Tak naprawdę nie ruszajcie się, bo będzie cięcie. Chodźcie ze mną. Chodźcie. <laughs> Zuza napierała. Masz jakieś zawstydzające zdjęcia, gdy byłeś małym bachorkiem? Nie, wampiry nie pojawiają się na zdjęciach. No ale co ty, no ja jak byłem bachorkiem, to byłem uroczy, także mam same słodkie zdjęcia. Mam za to parę zawstydzających zdjęć z imprez, na których się najebałem. Ale tego wam nie pokażę. Tam jak przekląłem, to weź wypikaj, dobra? Bo teraz przecież ja to montuję. Chuj, pierdolę, to będą przekleństwa. Bumab Steifer? Jesteś niemieckim agentem? Tak! Ubezpieczeniowym. Sprzedać ci pakiet? Dla całej rodziny? Bo ktoś tu za dużo węszy. O kurwa, coś śmierdzi. Martwy jamnik. Kiedy będzie spotkanie z widzami? Spotkania z widzami już są. Spotykam się za śmietnikiem. Musisz do niego podejść i powiedzieć: chcę przytulać Janka Steifera. Hashtag no homo. No chyba, że jesteś facetem, w sensie, chyba, że jesteś kobietą, albo jesteś gejem, to wtedy nie musisz dawać no homo, bo jesteś homo, albo jesteś kobietą. To w sumie to samo. <laughs> Jak coś, jestem gimbem. A nie, to nie możesz przyjść, niestety. Ale możesz mnie followować na moim Instagramie @jansteifer, Jan Steifer, Jan Steifer, tu się wyświetla. Buczlin. A ja uwielbiam twoje filmy o filmach. Miło jest zobaczyć poważnego, wrażliwego Janka po nie mniej świetnych, śmieszkowych sketchach. Stąd pytanie, czy planujesz jeszcze nagrać coś podobnego w najbliższym czasie? Nagram, tak, nagram, dzięki. Wrażliwy Janek ma swój osobny kanał, który się nazywa Janek Steifer, link w opisie. Tam są wszystkie filmiki, gdzie mówię o filmach we wrażliwy, egzaltowany sposób i podcasty też moje. Póki co dwa, i w których mówię nie tylko o filmach, ale też o innych rzeczach, które mówię czasami, o których jak otwieram usta, to czasami mówię też o innych rzeczach, nie? No. <laughs> Nagrywa? Zajebiście. Cicha myszka. Czy znasz grę Undertale? Tale? Jeśli nie, to polecam zagrać. Grałem kiedyś w grę, ale potem dotknęła mnie kobieta i straciłem absolutne zainteresowanie grami. Nie, wcale nie. Uwielbiam Fallouty, Planescape'y, Vampire Bloodlines i inne nerdowskie rzeczy, ale Undertale to akurat nie dla mnie. Pan Krzysztof, czy zrobisz nagrodę albo tytuł do najaktywniejszego widza? Czy dla? Chyba dla, nie? Krzysztof, chyba dla. Tak, mój najaktywniejszy widz dostanie w nagrodę życie, znajomych i możliwość wyjścia na zewnątrz.
Piekielny Ananas Games. Wolisz psy czy koty? A z ketchupem wejdzie jedno i drugie. Sprzedam Opla. Byłeś na wakacjach w Szkocji. Co jest ciekawego w Glasgow? Glasgow? <laughs> Co to za akcent? Byłeś na wakacjach w Szkocji. Co jest ciekawego w Glasgow? Bo moim zdaniem prawie nic. Skąd wiesz, że byłem w Szkocji? Mam zadzwonić na policję i zgłosić, że mnie śledzisz? A, no tak, śledzisz mnie na Instagramie, Jan Steifer, bo tam jest cały zapis mojej podróży autostopowej do Szkocji. Polecam. No, a odpowiadając na twoje pytanie, jaką miałem odpowiedź? A właśnie, <laughs> odpowiedź jest taka, że jakbyś mnie śledził uważnie, albo śledziła, to wiedziałbyś, że nie byłem w Glasgow, tylko w Edynburgu. A Edynburg jest zajebisty i zamierzam tam wrócić. Jeśli ktoś mnie przygarnie. Tymek Lissu. Grasz w jakieś gry? Na pewno nie Undertale. <laughs> Pozdro dla kumatych, nie? No wiecie, chodzi o, no tak jak powiedziałem tam wcześniej, nie? W sensie w nagraniu. Cofnijcie sobie, dobra? Jezus Maria. Co to było za wyjście <laughs> z kadru? Asamir.pl. Kiedy kolejny odcinek Kumpli? Kiedy dobra dusza, czyli Martin, będzie chciał mnie wreszcie nakarmić i nie będę musiał więcej żebrać i oddawać się na dworcu centralnym, na dworcu głównym w Gdańsku, w sumie nie ma centralnego, na dworcu w Gdańsku i ten... I co jeszcze? Ale Martin teraz robi bardzo fajne filmy. Bardzo fajnie zrobił o dostawcy pizzy teraz świetny film, także polecam wam bardzo, jeżeli nie widzieliście, ale pewnie widzieliście, bo kurwa, kto by mnie tutaj oglądał, nie znając Martina Stankiewicza. Ale ten... A co z kumplami? No zobaczymy, no. Napiszcie do Martina i trzymajcie kciuki. Psycho Moon. Gdzie jest jajko? Ostrożnie. Ludzie, którzy odkryli odpowiedź na to pytanie, znikali w niewyjaśnionych okolicznościach. Znajdowano ich z jajecznicą na twarzy. Julia Perez. Nie martw się, podobno Ariana zerwała zaręczyny z Pitem. Chciałem powiedzieć tylko tak, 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 tak. Tak! Tak jest! Wreszcie mam szansę u Ariany Grande, bo tylko to nas dzieliło od rozpoczęcia naszego związku. Bo nie tyka się zajętych dziewczyn, moi drodzy, trzeba mieć jakieś zasady, trzeba dawać dobro na świecie, a nie psuć związki. No. Janek Steifer, Polecjanki. Aga Dębała. Może to nie pytanie, ale mówi się followuje, a nie followuje. Słuchaj, Aga Dębała, jakbyś miała nazwisko Aga Yorkshire albo Aga Królowa Angielska, to bym ci uwierzył, a tak to nie wiem, to muszę sprawdzić teraz. Zaraz zobaczymy, moment.
Follow.
Kurwa. Oskar Schneider. Pytanie, które zdefiniuje twoją osobowość. Odpowiedź tak oznacza, że jesteś dobrym człowiekiem, a odpowiedź nie będzie oznaczać, że jedyne na co zasługujesz to piekło! Znasz Hamiltona? Pewnie. Sukinsyn wisi mi hajs za narkotyki. Fabiana...
Fabian. Cześć, skomentuj mój kanał bardzo surowo. Sushi. MCI53. Jak być popularny? Czemu jesteś taki fajny? XD? Czemu? Udaję. Ale dziękuję, to bardzo mi miło. Staram się być jak najfajniejszy. Tym bardziej, że z natury jestem raczej egocentrycznym, podłym chujem i walczę z tym całe życie. I z roku na rok myślę, że jest lepiej. Staram się być bardziej empatyczny, staram się reagować na to, co robią inni z miłością raczej i z takim współczuciem, z takim poczuciem, że nie wszystko kręci się wokół mnie, że nie wszystko musi dotyczyć mnie, nie wszystkiego muszę być powodem, nie wszystko musi być przeze mnie, że ludzie mają różne problemy, ludzie mają swoje zmartwienia, swoje, nie wiem, nieszczęśliwe miłości, nieszczęścia w pracy i tak dalej w rodzinie. I warto brać to pod uwagę. To jest najfajniejsze uczucie, kiedy masz takie poczucie, że dorastasz emocjonalnie, dorastasz jako człowiek, te wszystkie doświadczenia dobre i złe, czy ja w moim przypadku złe rzeczy, które robiłem, czy złe zachowania, jakie robiłem i czy bycie podłym, to wszystko wyciągnąłem z tego naukę i robię się teraz lepszym gościem i to jest najważniejsze, nie? I wydaje mi się, że dzięki temu mogę mieć perspektywę tego, co to oznacza, kiedy nie jestem fajny i dlatego starać się być fajnym, dlatego mieć ten cel być fajnym, nie w takim sensie, żeby być cool, żeby mnie ludzie wszyscy lubili, tylko żeby być dobrym człowiekiem po prostu, nie? I robić dobre rzeczy i być szczerym w tej dobroci, a nie robić to tylko po to, żeby inni mnie lubili, nie? No. A poza tym narkotyki. Cała tona kokainy. Ciągle wciągam, patrzcie. Kurde, nie mam żadnego rekwizytu. Gdzie jest kierownik planu? Gdzie jest rekwizyt kokaina? Albo prawdziwa kokaina też może być. Halo, kierownik planu. Gdzie jest kierownik planu? Niestety jestem tutaj sam. Jak w życiu. Kacper Bolt. Kim ty jesteś? Człowiekiem, który pamięta o znakach interpunkcji. I to jest kropka tego odcinka. A może znak zapytania? Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zadajcie je w komentarzu. Powiem na nie w następnym odcinku, który będzie wcześniej niż za 9 miesięcy. Ej, bez kitu, to jest 9 miesięcy później ten odcinek się pojawił. Urodziłem wam ten odcinek. A wy jesteście jego matkami albo ojcami. Ojcami jesteście, no w sumie. Ja jestem matką, jak zwykle. <laughs> Wszystko na moich plecach. Matki mają najgorzej, moi drodzy. Przepraszam cię za wszystko. Rzeczywiście miałeś najtrudniej na świecie, bo jesteś mamą, no. Kocham cię, mamo. Zapraszam do komentarzy i do zobaczenia za jakiś czas. Skecze wrócą nie wiem kiedy. Na razie montuję film pełnometrażowy. Trzymajcie kciuki. Kim tak naprawdę jestem?